Cześć, z tej strony Mateusz, witam Was w kolejnym vlogu wrappingowym. W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać Wam, jak okleić antenkę dachową, potocznie nazywaną rekinkiem, yy, folią wylewaną. Plus do tego zdradzę Wam jeden trik, zostańcie do końca, zapraszam. Antenka wygląda następująco. Jest to standardowa antenka z jakiejś B M ki. Yy, dzisiaj będziemy ją oklejali z dwóch elementów. Natomiast to nie jest jedyny sposób, w jaki można ją okleić. Da się zrobić to także z jednego elementu, co w sumie zrobiłem niedawno i pokazałem na grupie patronów naszych. A jak dostać się do grupy, to tutaj macie link do naszego Patronite'a. Jeżeli byście chcieli wesprzeć nas, nasz kanał, to wtedy wrzucamy wszystkich do grupy, gdzie pokazujemy jeszcze więcej innych wideo instruktażowych. I tak jak wspomniałem, będziemy kleili ją z dwóch elementów. Element mam odtłuszczony. I od razu zaznaczę, że chciałem też od-, pokazać Wam na wstępie taki fajny trik, jak łatwo y, można i równomiernie rozciągnąć y, materiał, nie mając, y, nie mając kijka, tylko używając samego linera, do czego od razu przejdę. Liner odklejamy. Oczywiście od razu na wstępie powiem, że uwielbiam pracować na elementach, które są nieprzytwierdzone do niczego. Nie, no jest to trudne po prostu. I ten element lata, ale będziemy starali się tak zrobić, żebyście Wy też dobrze wszystko widzieli, a to nie jest łatwe przy takich aplikacjach. Odklejamy liner nie do końca, a następnie zwijamy liner w rulon. Zwijamy i zawijamy go do środka, tak żeby nam się przykleił. Dzięki temu mamy mm, równo naprężoną folię i będziemy mogli ją równo rozciągnąć. Przyklejmy sobie folię na początku antenki. Ok. I patrzymy, czy wszędzie nam materiał zachodzi. Od razu musimy też przytwierdzić na, na antence folię, żeby nam po prostu ona się nie przesunęła podczas, podczas naciągania folii. Opalarka. Na wstępie musimy przygrzać folię, żeby nam się dobrze przykleiła do podłoża. No i teraz rozgrzewamy cały materiał i delikatnie rozciągamy wzdłuż grzbietu antenki. Ok? I blokujemy. W tym momencie zrobiliśmy delikatnego pre-stretcha, dzięki czemu teraz nam folia idealnie tutaj siądzie na y, bokach antenki. Więc potrzebujemy teraz folię cofnąć.
Ja sobie trochę ją wezmę bliżej, żebym też wszystko widział. I układamy folię na boku antenki. Mówię, to nie są najprzyjemniejsze aplikacje, tym bardziej, że wszystko lata i ciężko nad tym zapanować, a druga sprawa jest taka, że jeszcze nagrać to tak, żebyście wy to dobrze widzieli. Ok. No i jeden bok mamy praktycznie skończony. Tutaj wychodzimy sobie na rant i będziemy folię zawijali jeszcze do środka. Druga strona. Ok. Najpierw folię musimy cofnąć. Tutaj jest bardzo ważne, żeby tej folii też nie, nie przeciągać zbyt mocno, a także no nie raklować tak po, po dwa milimetry, ponieważ też mogą wyjść tutaj jakieś linie adhezyjne, no i będzie to wyglądało po prostu nieestetycznie. Dlatego staramy się działać jak największymi płaszczyznami. W tym miejscu po, po oryginalnym rancie będziemy sobie folię odcinali i plecy zrobimy z drugiego kawałka. Tutaj y, na tyle będzie nierozciągnięty element, więc też nam od razu tutaj y, ochroni krawędzie i zabezpieczy. Okay. Nożyk ostrze łamiemy. Równie dobrze możecie to zrobić y, najflesem, jeżeli y, nie czujecie się jeszcze na tyle, żeby to ciąć nożykiem. I z drugiej strony tak samo. Folię odcinamy.
Tak samo obetniemy sobie nadmiary, żeby mieć mniej materiału. Będzie nam wygodniej pracować po prostu. No i teraz potrzebujemy zawinąć folię do środka. Wy będziecie widzieli to troszkę w przyspieszonym tempie, bo to troszeczkę zajmie. No i przechodzimy do pleców. Tutaj już prostsza sprawa, więc odklejamy sobie folię. Tak naprawdę na zimno ją nakładamy. Potrzebujemy tylko wyjść poza nasz rand folii, tak żeby zrobić zakładkę, żeby nam biały kolor po prostu nie świecił. I powiem, że czasami takie rozwiązanie z dwóch elementów jest znacznie lepsze, bo mamy po prostu większą pewność, że te, ta folia nam nigdzie nie będzie tu wstawała, nigdzie nie będzie nam odchodziła, a robić coś na siłę też z jednego elementu, no nie zawsze ma sens, chyba że ktoś sobie coś chce udowodnić, to, to spoko. Natomiast jak mamy ostrzejsze antenki niż taka, wolimy czasem zrobić z dwóch elementów. Tak jak wspomniałem, nie będzie ta folia nam odchodziła, a zaraz zobaczycie, że nawet to się nie będzie rzucało w oczy, że jest to zrobione z dwóch elementów, ponieważ cięcie i łączenie będzie na fabrycznych krawędziach. Ok, doklejamy i zawijamy do tyłu.
Dogrzewamy i antenka gotowa. Mam nadzieję, że ten prosty trik znacznie ułatwi Wam y, pracę z folią, a ja ze swojej strony chciałem Was zaprosić na naszą platformę szkoleń online wrapster academy kropka com. Wszystkie linki potrzebne od razu mówię, że znajdziecie w opisie, a także chciałem zapowiedzieć pierwszy w Polsce obóz wrappingowy, który organizuję specjalnie dla Was. Będzie on od pierwszego lipca, będzie trwał aż sześć dni i zostało tylko jedno miejsce ostatnie, także kto pierwszy, ten lepszy. Link do zapisu też jest pod spodem. No i co, ja się z Wami żegnam. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, koniecznie subskrybujcie kanał, klikajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi vlogami, udostępnijcie na wallu, jeżeli uznacie, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego i widzimy się za tydzień. Siemanko! <clears throat> Kurwa, dzisiaj to ja mam jakąś masakrę z tym. <clears throat> Było małe przecięcie, ale...